Łódź. Model prowadzenia rewitalizacji obszarów śródmiejskich. Projekt pilotażowy. Czołówka filmu. Na ekranie ujęcia mieszkańców miasta na ulicach i zabudowy z lotu ptaka.
Łódź to jedno z pierwszych miast podejmujących działania rewitalizacyjne na tak wielką skalę. Najważniejsze cele rewitalizacji w Łodzi to program remontu kamienic w tzw. strefie wielkomiejskiej oraz wsparcie mieszkańców na wszystkich etapach inwestycji. Pierwsza część programu pilotażowego zrealizowana w latach 2014-2016 miała na celu przygotowanie miasta do procesu rewitalizacji. Z początkiem 2017 roku rozpoczął się drugi etap pilotażu skoncentrowany na wyzwaniach związanych z mieszkalnictwem i zarządzaniem procesem rewitalizacji.
Kolejno na ekranie pojawiają się osoby biorące udział w projekcie rewitalizacji Łodzi. Ewa Grabarczyk, Biuro do Spraw Rewitalizacji, Urząd Miasta Łodzi.
Głównym działaniem, które wtedy podjęliśmy, było wyjście do mieszkańców i właściwa komunikacja. Drugim właściwe zasiedlenie kamienic, które w tej chwili są remontowane. I trzecim działaniem stworzenie miejsc przyjaznych dla mieszkańców.
Anna Kacprzykowska, wykonawca modelu zasiedlenia kamienic PCG Polska.
Celem modelu zasiedlenia kamienic rewitalizowanych w Łodzi jest zapewnienie w danych nieruchomościach miksu społecznego. Ten miks społeczny zakłada zamieszkiwanie danej nieruchomości przez różne grupy społeczne z różnym doświadczeniem, o różnych potrzebach, tak żeby mieli szansę się wspierać, pomagać sobie w danej kamienicy. Ponadto model zasiedlenia kamienic zapewnia i wzmacnia te pozytywne efekty rewitalizacji.
Justyna Witecka, latarnik społeczny, Biuro do Spraw Rewitalizacji, Urząd Miasta Łodzi.
Bardzo ważnym elementem procesu rewitalizacji obszarowej jest powołanie funkcji gospodarza obszaru i latarnika społecznego. Gospodarz obszaru pomaga we wszystkich sprawach formalnych i diagnozuje problemy na obszarze, a latarnik z kolei wspomaga we wszystkich sprawach społecznych i jest takim swoistym towarzyszem mieszkańców w tym trudnym dla nich procesie zmiany życiowej.
Ewa Rogalska, wykonawca modelu domu wielopokoleniowego, Fundacja Laboratorium Architektury 60+.
Dom wielopokoleniowy w Łodzi wpisuje się doskonale w ideę rewitalizacji miasta, ponieważ buduje wzajemnie wspierającą się wspólnotę lokalną. To tu wspólnie zamieszkują osoby starsze, osoby z niepełnosprawnościami, rodziny i osoby młode, co pozwala im wzajemnie wspierać się na co dzień.
Skutecznym wsparciem w budowaniu sąsiedzkich relacji wśród nowych mieszkańców wyremontowanych kamienic były konkursy minigrantowe zachęcające lokalną społeczność do realizacji własnych inicjatyw.
Katarzyna Zieleniewicz, mieszkanka kamienicy Legionów 50, uczestnik programu Mikrogranty.
Sprowadziliśmy się tutaj z różnych miejsc Łodzi. Program Mikrogrant pozwolił nam zagospodarować przestrzeń podwórka oraz poznać się i zaprzyjaźnić z sąsiadami.
Ważnym celem działań pilotażowych w Łodzi jest wsparcie lokalnych przedsiębiorców.
Rafał Lewonowski, Biuro do Spraw Rewitalizacji, Urząd Miasta Łodzi.
Pomagam przedsiębiorcom odnaleźć nowy lokal w związku z tym, że muszą opuścić stary, który jest remontowany. Pomagam im się zaadaptować w nowym miejscu oraz pomagam we wszystkich sprawach zgłoszonych z całego obszaru rewitalizacji. Poza tym tworzymy specjalny program najmu lokali użytkowych dla przedsiębiorców, tak by ożywić gospodarczo Centrum Łodzi.
Jakość zamieszkania zależy również od zagospodarowania przestrzeni oraz zieleni miejskiej między budynkami. W ramach programu wypracowany został model partycypacji społecznej w projektowaniu przestrzeni publicznych.
Agnieszka Rejskę, współwykonawca modelu partycypacji społecznej, Stowarzyszenie Społecznie Zaangażowani.
Projekt Zmieniamy ulicę polegał na zaproszeniu mieszkańców do wspólnego zaplanowania przebudowania 4 odcinków ulic na Starym Polesiu. Stare Polesie jest ubogie w zieleń. W ramach tych przekształceń zapraszaliśmy mieszkańców do tego, żeby wprowadzić zieleń, ale też połączyć ją z różnymi innymi funkcjami potrzebnymi w tej chwili na osiedlu.
Dzięki rewitalizacji Łódź otrzymała ogromną szansę na zmianę i rozwój. Wypracowane modele, rozwiązania staramy się wdrożyć. Przed nami ogromna szansa i na pewno ją wykorzystamy.
Łódź to jedno z trzech miast w Polsce, które realizowało projekt pilotażowy w zakresie rewitalizacji. Jego wartość w tym mieście to 4 700 000 złotych, z czego 100% pokryła dotacja z programu Pomoc Techniczna. Projekt realizowany był w latach 2017-2019.
Plansza końcowa z napisami. Projekt pilotażowy. Pierwszy krok w rewitalizacji. Dowiedz się więcej. Krajowe Centrum Wiedzy o Rewitalizacji. www.rewitalizacja.gov.pl. Logotypy. Fundusze Europejskie, Pomoc Techniczna, Barwy Rzeczpospolitej Polskiej i napis Rzeczpospolita Polska, Znak Unii Europejskiej i napis Unia Europejska, Fundusz Spójności.